Ruszam spod sklepu. Kupiłem pieczywo i <clears throat> w domu mnie córka w jajo zrobiła, że jutro sklepy są zamykane. Ech, to jest w ogóle. Baby to mają pogmerane. Pytam się w sklepie. Nie, jutro mamy. Normalnie otwarte. No, a ten na bezczelnego. Ech, to se przyjedzie tutaj i myśli, że tu pastwisko jest z krowami. Krakowska Myślenice. Dobra, pojadę. Kupiłem 15 bułek i nie wiadomo po co. No ale trudno. Też się zje twarde. Nie wiem, komórka się chyba ustawiła normalnie, tak mi się wydaje. Dobra. To jest jedna uliczka, która nie posiada. Muszę na chwilę włączyć, bo jednak szyby mam zapaćkane, jak to się mówi. Dobra. Zobaczymy, czy dzisiaj i które w razie czego części mnie będą bolały. No bo wczoraj, powiedzmy sobie szczerze, troszkę już mniej było, bo się rozchodziło. A tu co to za rejestracja jakaś dziwna? Francuska. Una. Una.
Wczoraj przeczytałem, szanowni państwo, nie wiem, wczoraj przeczytałem, tak, że 17 rozgłośni radiowych ten pułkownik zamknął w Polsce. No to nieciekawie. Bardzo nieciekawie. 11 stycznia trzeba iść na manifestację, to nie ma co. Te dziady, sukinsyny, chcą Polskę zniszczyć. Dla swojej przyjemności tylko. Rakieta przyleciała, wywiad zrobiła, postraszyła i wróciła. Rosyjska. I cioty jedne się bały. Gdzie indziej na świecie to by zestrzelili, by się nawet nie zastanawiali. Towarzysze, nie można. W krótkich galotach na spacer wyleciał, to znaczy się biegać, no jemu ciepło może jest, no bo przecież 4 stopnie jest tylko na plusie. Nie wiem. <clears throat> Ludzie trochę nie myślą. W dresie się leci albo w jakimś innym, są tam stroje tak zwane <clears throat> termiczne, czy tam jak się to nazywa.
<clears throat> No, wędkarze. Dobra, wyłączymy na razie.